Dobra, mamy pierwszy kemping w... Gdzie mamy? Iza.
Österreich, Austria, Linz, Linz.
A. Kurde, jak ona szprecha po Deutschu, ja pierdzielę. Bo ten to nic, ten to go znacie, kurwa, tylko patrzy w ten telefon. Fotobudka tak zwana nasz. Ale kemping fajny, zobaczcie, w tak dookoła górki. Zobaczcie, pięknie, tak przystrzyżone te drzewka. Kemping naprawdę na kozaku, jednak Niemcy to mają ten właśnie porządek, wszystkie parcele elegancko porobione. No a tam już powoli zachodzi słonko. I co? I tak to wygląda. Więcej już wam chyba nie pokażę. Bo co tu wam pokazywać? Jak coś się będzie działo, to się widzimy.
Tak rozłoży. Tu są dwie takie czerwone.
No.
Wypinasz je. Z drugiej strony są żółte. Tu też je wypinasz, nie? I trzeba mu pomóc się rozłożyć. O, sam tutaj, nie? No i gotowo. Dom jest.
I dom. I szwagier postawił namiot. Moment mu to idzie. W tym wieku to namiot moment on rozstawia. Zobaczymy, co będzie za 20 lat.
Tam cyganie.
O, znowu gada głupoty. Nie będę przedłużał, także kończymy na dzisiaj, bo przecież spotykamy się jutro. Jarek, woda gwizda. Jarek. Nie mam moment, no. Koleżanka cię woła.
Co tam kurtka jest, jak tam jest grzebek z tyłu moja na tym, na zagłówku zawiesiłam. Jakbyś mi podał.
Tak jest z dziewczynami na kempingach, zawsze problemy.
Dzień dobry. Iza, dzień dobry.
Człowiek na kempingu trochę pospał dłużej, a tu jak widzicie, delikatnie śnieżek spadł. Spoko, z Pawłem to zawsze są takie atrakcje.
Czekaj, piernę.
<laughs> Jak widzicie, szlaczek się dzisiaj zapowiada ciekawie. Będzie ładnie, kolorowo i za chwilę wyjdzie słoneczko. Szwagier, idziemy? Co te dziewczyny takie półnagie?
Kurwa, ten.
Nogi całe jej widać. Co ona idzie się opalać, czy w góry idzie?
Opalać w góry.
Weź no tam zrób jakieś szkolenie, jak się chodzi w góry, tak? Szwagier.
To widzicie, ale dobrze masz plecak.
To ja zrobię tak.
Zobaczcie, jakie tu kłady mają. Malgi biniako. Lepsze niż te nasze kucyki tam. O. Dawaj Iza, to co, ty dzisiaj kierujesz, czy ja?
Dzisiaj ty, dzisiaj ty. Ja za dużo już wypiłam.
Kurwa, te dziewczyny to zawsze na wyjazdach. Niby nie, nie, nie. Ale łykła jednego, drugiego. I co? I już tak jedzie. Drugi dzień.
I się nie zatrzymuje.
I się nie zatrzymuje. Ale to może i dobrze, to trzeba powolutku. Zawsze hamowanie delikatne, bo widzicie, że trochę śniegu jest.
Morsowała?
Jak tam woda ciepła? No to idealne. Dzisiaj się nie kąpałem, jak będę wracał, to się przekąpię. Ty, jak warun? Nawet kurwa ma nie za wiele tego śniegu, nie?
Śmiejemy się z nich, ale oni co?
Śniegu za wiele nie ma, nie? Tak się człowiek nastawiał na słońce,
Nie.
Jak na majówkę to luz.
a tu jednak te, jak to się mówi, igla pobudowali. Jak ja się rodziłem w 81, to podobno też takie były zimy.
I trzeba było do szkoły iść w taką pogodę.
No. I do szkoły. I teraz patrzę, jak to rodzice mieli zajebiście. O kurwa. W sensie, przepraszam, kurczę. Padłbym.
Ale jazda.
Jazda bez trzymania.
Teraz jest jazda.
No, a ja mam
A jaka przejrzystość, jakie słonko, jak wyjdzie, to zobaczycie petardziochę.
Teraz jest jazda. Zobacz.
W kupek wszedł, tak?
Ja.
<laughs> Super opale teraz. No i chcąc, nie chcąc, doszliśmy tutaj. Cel zdobyty 13 razy. Nie wiem, czy aż 13 razy szczytowałem, ale tak wskazuje mój zegarek. Zrobiliśmy w godzinę 25 km i 300 metrów. A tam reszta naszej ekipy popyla. Ty, to nie ma w schronisku, to tutaj siedzimy? Ale tu jakby cieplej.
zamknięte, wiedzieli, że przyjdziesz i
Ciekawe, czy tamte dojdę.
Zobaczcie, jak tutaj kosy latają. Jeszcze nie piszczą, ale... O, idzie coś.
To wrona jest, kurwa.
Nie, to jest kos. Jak wrona?
Pierdolę.
O, już.
No wrona tak krak.
Jak wrona?
Nie, z tego wysiłku to nie przełknę.
O Jezu, jak dużo cukru.
W moim metalowym kubeczku. No, żebyś trochę złapała tego tam animuszu, bo taka jesteś.
Wszyscy jedzą.
Aj. No, faktycznie dowaliłem.
A ja nie.
<laughs>
Masz wodę, to wodą rozcieńcz.
Ale będzie za zimne. Ulepek też się wypije. Zamiast pochwalić. Widzicie, takie są kobiety.
Ale po wysiłku cukier.
Zamiast powiedzieć, fajnie, kurde, widzisz mnie drugi raz w życiu, a herbatkę mi zrobiłeś. A tu od razu, jaka słodka.
Jeszcze. Ale to zaleta. Właśnie wręcz przeciwnie, wiedziałeś, że cukier potrzebny.
Ale lura.
Jak widzicie, niestety mieliśmy wejść tam. Nie udało się, nie weszliśmy. Dziewczyny są tam. Poczekam, żeby nie dostać opierdzielu, bo kolega poszedł do tamtych dziewczyn. No i tak to wygląda, więc żegnam was i do następnego zobaczenia. Nie wiem gdzie, bo nie znam jakiegoś harmonogramu wyjazdu.